Buongiorno moi mili. Następuje pauza. Kupiłem najtańszego laptopa w x-komie za kwotę 899 zł i oto on, Kruger Matz, 14-calowy notebook, którego otwarcia już się nie mogę doczekać. Zaczynamy. Nastąpiło zwolnienie blokady maszyny losującej i mogę ze spokojem i z nadzieją w duchu przejść do rozpakowania opakowania, które już w takim średnim stanie przyszło do mojego studia. Słuchajcie, jest proszę oto i on, zafoliowany, laptop Kruger Matz. I jakie jest moje pierwsze wrażenie? Cóż, lekka konstrukcja. Tu wydaje mi się, że jest jakiś stop aluminium, całkiem przyjemny w dotyku. 4 gumowe nóżki, podkładki, jest folia na topie, która chroni przed zarysowaniem, bo może dojść do niego podczas transportu. No i proszę zobaczyć, tak wygląda ten laptop w środku. Pierwsze wrażenia nie są złe, ale myślę, że o konkretach porozmawiamy sobie za chwilę. No nie jest tak źle. Myślę, że będzie gorzej. Zostawmy na chwilę obudowę i przejdźmy do specyfikacji testowanego produktu. Kruger Matza napędza dwurdzeniowy i dwuwątkowy Intel Celeron N4000, który debiutował na rynku przeszło 5 lat temu. Charakteryzuje się on ultra niskim, bo zaledwie 6-watowym TDP. Do niego dostawiono 4GB pamięć DDR4 o częstotliwości 1866 MHz i uwaga, uwaga, 64GB dysk na module eMMC, który jak zapewne wiecie, a jeśli nie, to tłumaczę, nie jest demonem szybkości. W testach wyraźnie ulega nie tylko rozwiązaniom NVMe, ale również SATA, jednakże producent przewidział łatwy montaż dysku M2. Baterię nazwijmy ultrabudżetowym rozwiązaniem. To dwukomorowa konstrukcja o pojemności 30 Wh. Z innych rzeczy kamerka jest 2-megapikselowa, Wi-Fi również w standardzie 4, a i na pokładzie znajdzie się moduł Bluetooth. Mamy oto Kruger Matza EXPLORE 1406. Ale poczekajcie chwilę, o co chodzi z tą nazwą? Nie znajdziemy wyjaśnień na stronie producenta. To może na to odpowie nam Wikipedia, co się kryje pod rokiem 1406. Wydarzenia w Polsce. 13 września we Wrocławiu doszło do buntu mieszczaństwa. To nie to. 17 październik w Piotrkowie odbył się Sejm. Nie. W Krakowie ścięto, oj, to na pewno nie to. Bieżuń otrzymał prawa miejskie. Wydarzenia na świecie. 4 kwietnia. Jakub I został królem Szkocji. Rozpoczęcie budowy zakazanego miasta w Pekinie. Też mi nie pasuje. Ale 16 czerwca mamy całkowite zaćmienie słońca widoczne w Polsce. To ciekawe, bo mnie też zaćmiło, kiedy kupowałem tego laptopa.
No trudno, nie udało mi się rozwiązać zagadki z nazwą, dlatego przechodzę do omówienia budowy laptopa. To faktycznie lekki, 14-calowy notebook ważący nieco ponad 1200 gramów. Biorąc pod uwagę wykończenie samej klapy, można być pozytywnie zaskoczonym. Jest to aluminium, przyjemne w dotyku i nadające urządzeniu odpowiedniej klasy. Reszta to tworzywo sztuczne, miejscami o wątpliwej estetyce wykonania. No ale nie oszukujmy się, w tej cenie to i tak hit, że metal jest gdzieś indziej niż tylko w systemie chłodzenia. Klapę dzięki odpowiedniemu wycięciu można w łatwy sposób podnieść. Zawias pracuje znakomicie, a jedyne, do czego można się przyczepić, to maksymalne odchylenie matrycy. Dopiero otwarcie klapy uświadamia mi, z jak budżetowym laptopem przyszło mi pracować. Grube ramki wokół matrycy, niechlujny nadruk liter, cyfr i znaków na klawiszach, czy podatna na nacisk obudowa z tworzywa sztucznego. Dodam do tego wszystkiego bardzo nieprzyjemne w dotyku pole gładzika. Połowicznie ratuje go precyzja wskazań i dobra praca klawiszy. Jestem pod wrażeniem innej rzeczy, bogatej oferty złącz i portów. Niby mówimy o produkcie totalnie budżetowym, ale USB typu C jest, USB 3.2 generacji pierwszej w typie A, również audio jack, micro HDMI czy czytnik kart pamięci microSD. O matrycy można powiedzieć tyle, że jest nie do końca sprawna. Już przy pierwszym uruchomieniu zauważyłem na jej powierzchni żółtą plamkę, która prawdę mówiąc nadaje się tylko do zgłoszenia serwisowego. Jest to produkt wybitnie budżetowy, o czym świadczy bardzo niski poziom gamutów iluminacji. Nierównomierność podświetlenia mocno bije po oczach, a do tego wszystkiego dodajmy błąd LTE wynoszący niecałe 3 jednostki. Posiadanie oryginalnego Windowsa 10 Pro jest zarazem największą wadą i zaletą testowanego produktu. Mamy licencję, możemy korzystać z wszystkich dobrodziejstw systemu operacyjnego Microsoftu, ale na tym kończy się lista zalet, ponieważ korzystanie z tego laptopa i z tego systemu operacyjnego przypomina pracę na starych komputerach, które jeszcze pracowały na twardzielach. To jest po prostu jedna wielka walka. Zapomnijcie o jakimkolwiek multitaskingu. Ten komputer nie jest do tego stworzony. Uruchomienie więcej niż 3 zakładek w Chromie po prostu blokuje cały system operacyjny. Nie jesteście w stanie nic na tym komputerze zrobić. I nie jest to wcale wina pamięci operacyjnej, chociaż po części pewnie i też, ale głównie procesora N4000 nie radzi sobie z wielozadaniowością. I to trzeba powiedzieć sobie otwarcie. Najlepiej uruchomić Chroma, YouTube'a w 1080p i zostawić w spokoju tak działającego laptopa. Przeglądanie treści powoduje blokowanie się filmu, gubienie klatek, a inne strony po prostu działają jak ślimak. Tak to mniej więcej wygląda na tym laptopie. Zapomnijcie w ogóle o oglądaniu filmów 4K, bo one w ogóle się nie uruchamiają.
Oczywiście łatwo jest mi mówić z perspektywy osoby, która ma dostęp do bardzo drogich komputerów, bardzo szybkich komputerów. Natomiast mam też porównanie ze swoim starym laptopem, który jeszcze bazuje na czterordzeniowym Sandy Bridge'u, również rozwiązaniu mobilnym, i wiem, że jest to rozwiązanie dużo szybsze od tego Celerona N4000 sparowanego z 4 GB pamięcią operacyjną. Tutaj praca na zwykłych arkuszach kalkulacyjnych wygląda bardzo blado, a nie są to wcale duże rozbudowane bazy danych. Pomijam już fakt, że nie byłem w stanie w ciągu 5 minut złożyć podstawowego koszyka z komputerem na x-komie, ponieważ tak wszystko to lagowało. Podsumowując jego pracę, niczego nie instalujcie, pracujcie na jednej zakładce, broń Boże, nie ruszajcie myszką przy oglądaniu filmów. Byłem tak zmęczony działaniem tego laptopa, że po chwili przeniosłem się z edycją plików na telefon. Nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa. To, że stary Celeron z dodatkiem 4 GB RAMu nie podołał Windowsowi, to było bardziej niż pewne. Ale co powiecie na połączenie Kruger Matza i lekkiego systemu od Google'a, czyli Chrome Flex OS? Zobaczmy. Lekki system googlowski uruchomiony z pendrive'a już od pierwszych sekund korzystania sprawiał wrażenie dużo bardziej responsywnego. Test trzech zakładek został zdany pomyślnie. Bez większych problemów mogłem poruszać się po YouTubie, swojej stronie internetowej czy witrynie x-kom. Co jeszcze miłego mnie spotkało? Oglądanie filmów 4K bez zgubienia klatek, co było nie do pomyślenia na dziesiątce. Nie oczekiwałem cudów po EXPLORE 1406, po produkcie Kruger Matza, natomiast jeżeli kupuję obojętnie jaki produkt i jest to produkt nowy, to oczekiwałbym po nim stuprocentowej sprawności. A w przypadku tego produktu nie do końca tak to wygląda, bo ta matryca to nie jest przypadek, a jednak, jak potwierdzają opinie na x-komie, raczej coś, co się często zdarza. Jakiś klej, jakieś wypalone piksele, zresztą możecie sobie na to wszystko zerknąć sami. Jak mówię, to nie jest raczej dzieło przypadku i taki nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Po prostu jest to faktycznie często spotykane w tym produkcie. Jak się odniosę do tego laptopa? Słuchajcie, no jak mówię, nie oczekiwałem cudów, w niektórych momentach byłem pozytywnie zaskoczony, w innych rozczarowany. Rozczarowany głównie pracą, no bo nie oczekujmy po laptopie z Celeronem N4000 i 4 GB RAM-em pełnej responsywności pod system operacyjny Windows 10. Zdecydowanie lepszym wyborem byłby tutaj Chroma Flex, natomiast z jakichś powodów chyba oczywistych producent postawił na Windowsa 10 Pro, który pewnie jest takim mocnym atutem i z kolei niestety, ale no i wadą dużą, no bo co by nie mówić, responsywność pracy Windowsa 10 na tym laptopie jest bardzo, ale to bardzo niska. Jest to laptop wybitnie jednowątkowy, a i pewnie większość osób wyrwie sobie wszystkie włosy z głowy w momencie, kiedy będzie chciało skorzystać w nieco bardziej rozbudowany sposób z tego laptopa. Taka jest moja opinia. Myślę, że wszystko to, co najważniejsze, zostało zawarte w tej recenzji.
Jeżeli już go kupiliście, to wiecie, co zrobić, by przyspieszyć jego pracę i tak to skomentuję. <laughs> Natomiast nie jest to rozwiązanie stuprocentowe, wiedzcie o tym, że jest to tylko takie, powiedzmy sobie, ale no, chwilowe, połowiczne rozwiązanie na problemy Kruger Matza EXPLORE 1406. I cały czas w głowie się, o co chodzi z tą nazwą. <laughs> Może Kruger Matz mi wyjaśni. Trzymajcie się, mówił Lipton i papa. Pa.